Witajcie drodzy widzowie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Minecrafta. Jak widzicie, gram na innym tekstur packu. Postanowiłem coś zmienić, ponieważ na takim podstawowym może by mi odwaliło trochę, więc mogę wam pokazać, jaki to jest tekstur pack. To jest Eltpack V3.7, czyli taki, można powiedzieć, że zrobiony na Halloween specjalnie, więc wrócimy teraz do realności, do naszych przygód. No. I w tym odcinku zbudujemy sobie kolejkę lub coś, co ją przypomina. I u mnie jest dokładnie która godzina? 9:40 17 listopada. Wróciłem niedawno z liceum i postanowiłem, że nakręcę ten odcinek, póki jeszcze mam nastrój. I teraz trzeba znaleźć dobre miejsce na naszą kolejkę. To będzie taka mini kolejka, nie metro jakieś. Na miejscu wpadnę, co to będzie. I w którym miejscu bym to zrobił, jeszcze nie wiem. Trochę położenie właśnie tej mojej osady trochę jest dziwne i ciężko mi dobre miejsce znaleźć. Jedynie możemy wykarczować ten las i pomyśleć, co będzie dalej.
Więc wykarczowaliśmy dwa drzewa i sądzę, że gdzieś tutaj zrobię kolejkę. No w sensie, że jak będę gdzieś na przykład tam na górze, to po prostu będę mógł tu zjechać. Po prostu tak dla zabawy, dla urozmaicenia sobie dnia. Powiedzmy, że gdzieś sobie na górze zrobimy początek. No nie wiem, gdzieś na przykład tutaj. Tylko musimy trochę wywalić tego naszych minerałów. Dobra, no tylko gdzieś tutaj zrobimy kolejkę. Tylko właśnie zebrałem cobblestone'a i szkło i coś trzeba by z tym zrobić. A już wiem, co zrobię. Po prostu zrobię... O, wiem, co wiem. Zrobię takie filary z cobblestone'a i na to tory. Czyli na przykład, żeby nie chodzić, to można na przykład jechać. Chociaż jeszcze by mi się przydały takie tory, no wiecie, takie, co dają speeda, nie wiem jak one się nazywają. A po prostu na razie są takie, może później uda mi się jakoś zdobyć kolejne. Więc zaczynajmy budowę naszej takiej mini kolejki. Stopniowo się będzie rozrastać z każdym dniem. Oczywiście poza nagraniami będę ją modernizował. Więc mamy tutaj. Powiedzmy, że na razie będzie... Sorry. Komunikat mi jakiś wyskoczył. Jak już mówiłem, będzie tak w dół teraz schodziło. I w pewnym momencie będzie szło prosto. Czyli w tym momencie gdzieś będzie szło prosto. Więc wiem, jak ja to zrobię. Chociaż mogę prowadzić tryb creative, bym wtedy mógł szybciej zrobić, ale to jest survival, więc wszystko uczciwie. Nie jestem cheaterem. Tylko jedynie na multi jestem. Ponieważ mam swój serwer. I akurat w tym miejscu ogłaszam właśnie, że od nie wiem, początku listopada, czy od końca października mam wreszcie serwer dedykowany na CraftServe.
Zakupiłem sobie serwer na 10 slotów, czyli ten wooden. Czyli taki mało popularny. W przyszłości, jak się opłaci, więcej slotów się wykupi. Bo i tak muszę pod koniec listopada znowu spłacić za kolejny miesiąc. Na serwer zagra już parę osób. Możecie sami się przekonać, wchodząc na niego. I w tej chwili powinniście widzieć właśnie IP tego serwa i forum, gdzie należy złożyć podanie na whitelist, żebym was dodał. To byłoby na tyle z tych zapowiedzi, no, o multi, ponieważ się niektórzy upominali, co z tym serwem właśnie ten, z tym 5.94962. Ten serwer już nie będzie aktywny nigdy. Chyba że jakieś let's playe, bo mi się za bardzo nie chce zmieniać mapy, to po prostu będę tam je wstawiał, te let's playe. Wtedy lagi pewnie będą, ale tak nie gwarantuję. Gdzieś na let's play ten serwer będzie zrobiony, więc ten dedyk będzie tylko do grania na jednej mapie, nie będę jej zmieniał. Jest 24. Gdzieś wczoraj zrobiłem go na próbę, jakoś jeszcze działa. Jeszcze nikt nic nie rozwalił. Bo mam fajny plugin na creepery, endermany, TNT. Tylko za bardzo się na pobudzie nie znam i nie wiem, czy go dobrze założyłem. A ja tu odbiegam od tematu, a tutaj się kolejka buduje. Przyznam, że to bardziej będzie taki mostek, ale to ma być kolejka. Tylko jak ja mam tam doskoczyć? Bez oszukiwania oczywiście tam doskoczyć. O, jest. No. Gdzieś jeszcze jeden filar. To będzie by na tyle, bo wiadomo, kolejka będzie duża, będzie się rozrastać. Być może nawet Czekajcie, sprawdzę coś, czy będzie dobrze, jak będę grał na normalu. Czy będzie ok. Czasami miałem lagi na normalu. Wtedy miałem słaby internet, teraz mam 150. Więc może nie będzie lagów. A teren się wolno wczytuje, wiadomo czemu. Wiadomo. Coś za coś. Dobra. Jeszcze jeden poziom dzisiaj skończymy kolejkę na dzisiaj. No fuck, nie mogę doskoczyć. Muszę tam wejść na górę. Tu będzie właśnie ciężko, bo można spaść. A ja nie chcę spaść. O, już trochę się zarenderuje, chociaż już nie za bardzo. Sorry, ale będę grał na... O nie na easy, będę grał na easy. Chodzi mi o renderowanie. Na short będzie, sorry. Że to taka mgła będzie naokoło, ale... Nie chcę, żeby to nagranie źle wyszło, w sensie, że będziecie widzieć, że niby lagi mam, więc nie będę ich zmieniał tych ustawień. Oj, wiedziałem, że spadnę. Dziś jeszcze wezmę jeden poziom tego i będę schodził w dół tą kolejką. Jak już wspominałem, właśnie ta kolejka może nawet przejść przez całą długość, szerokość tej mojej małej osady. Po prostu będzie można zwiedzać tą osadę. Niekoniecznie trzeba będzie chodzić. Tylko właśnie ciężko jest budować na wysokościach. Bez rusztowania dobrego. Albo zrobię taką kolejkę, że to będzie takie zeskoczenie na dół. Tylko trzeba by ją przetestować pierw, żebym nie spadł w złe miejsce i się zabił. Przetestujemy to zaraz.
Tory, tak. Pozwolimy tutaj, tutaj, tutaj. Jeszcze w jednym miejscu, tak żeby równo było. Oj, sorry. To poprawimy. No i okej. I tu będzie takie coś. Właśnie brakuje takiego tora, żeby nas łączył, ale dobra. No, trzeba to zjeść. Okej. Postawimy tu tory. I przetestujemy, gdzie spadniemy, tylko właśnie wózka nie mam. Żeby was nie zanudzać tymi poszukiwaniami materiałów na wózek. Ja wracam za chwilę, więc na razie. Witajcie w tym samym miejscu, może trochę innym czasie. Zdobyłem... Oj, sorry. Fuck. Witajcie w tym samym miejscu, może w innym czasie. Zdobyłem minecarty. Ciężko było. Ale je mam. Możemy przetestować, jak to lata. Gdzie możemy spaść? Dobra, patrzymy, gdzie spadniemy. O nie. Rusza się, już. Powiedzmy, że w tym miejscu, gdzie spadniemy, więc trzeba zrobić taki basenik. Tylko gdzie jest wózek nasz? Się utknął na górze czy coś, bo go tu nie widzę. Czy mi się tylko... Dobra. Kopiemy, o tu zrobimy. O tu zrobimy właśnie taki basenik. Żebyśmy lądowali w wodzie. Znaczy tylko tutaj zrobimy. I zrobimy teraz tutaj. No tak, dobrze. Obgrodzimy to teraz i musimy jeszcze trochę kopać. Mam nadzieję, że nic się nie stanie złego, że nie wpadnę w inne miejsce niż bym chciał.
Nie mam wiadra, czekajcie, muszę do domu wrócić, muszę mieć łuk. Ponieważ widziałem creepera. Dobra, spokojnie, idziemy. No co jest? Jadłem tego arbuza i co? Spadłem jedzenie nagle? Musimy być ostrożni. O, tam jest chyba owca. Tu widziałem creepera. Właśnie to jest właśnie wada singla, że tu się świat nie odnawia się, coś wybuchnie. Więc o, tu mamy, no już dwa śpiewnik jest. No dobra, musimy... Tak, do domu się dostać. Co ja gadam? Gdzie ja idę w ogóle? O czym ja tu myślałem? Dobra, pomagamy z creeperem. O. Mamy wiadro czy nie mamy? Mamy. Bucket. Nie możemy nabrać wody, którą możemy wziąć z jakiegokolwiek miejsca. Tylko musimy mieć sporo tej wody, żeby tak równo była wylana. No. Teraz przetestujemy, czy działa. Biorąc ostatni wózek. Trochę nudny odcinek, bo tylko była kolejka w nim. No tu jest mój wózek, jednak przeżył spotkanie. Dobra. Muszę mieć inne tory. Albo inny zjazd. No. Można powiedzieć, że przeżyłbym atak. Znaczy nie atak, tylko upadek z góry. I też wybaczam sobie, że znowu mam skin takiego, jakiego miałem wtedy, ja powiedziałem, że będzie ok, ale awaria zniknęła internetu, o tym wam już teraz mówię. Tylko po prostu jest jakiś błąd, nie mogę się zalogować na swoje konto na Minecraft.net i muszę grać offline.
Oj, co ja zrobiłem? No ta kolejka będzie upiększona. Nie wiem, po co ja szkło wziąłem. Właśnie, nie wiem, po co ja szkło wziąłem. Planowałem, że tu właśnie jakąś wodę wleję tam, gdzie tu spadała na przykład, nie wiem. Taki miałem projekt, że tu pomiędzy tym pierwszym a tym trzecim zrobię szkło i niżej trochę będzie woda i ona się będzie tu nalewała sama. Ale już w tym odcinku nie zdążę tego zrobić. I bądźcie pewni, że w kolejnym odcinku pokażę wam, co zrobiłem. Ja mogę wam pokazać tylko, jak to będzie wyglądało. O to mi chodziło. Właśnie. O, sorry. Trochę mam... Nie opóźnienia, tylko nie mogę po prostu znaleźć dobrego miejsca, żeby położyć te szkło. O. Tak może być. O. I tak to będzie wyglądało, to pokazałem wam początek. Daję to, będzie szła woda. I będzie tu spadała. W ten sposób będziemy mieli takie źródełko wody. No wiadomo, że naokoło jest woda, ale zrobiłem tak specjalnie. No i jeśli z tej strony z wami żegnam. Jak już mówiłem, ten odcinek nie był taki owocny, ponieważ zrobiłem tylko jedną rzecz. Ale obiecuję wam, że w kolejnym odcinku wreszcie dokończymy nasz kościół, który jest tam, za tą mgłą, nie widać go. Więc musimy się udać do Netheru z powrotem. I w kolejnym odcinku właśnie będzie Nether. Więc tym akcentem się z wami żegnam. Już po raz kolejny mówię, wybaczcie. Trochę jestem zapędzony. Na serio się z wami żegnam. Kolejny odcinek zostanie wyemitowany. W sensie nagrany. I dzisiaj po południu albo jutro. W podobnych może godzinach. Więc siema, nara, do widzenia.
Ja jestem Matus i życzę wam miłej gry, miłego oglądania. I oczywiście zapraszam was na mój prywatny serwer dedykowany z whitelistą. Wszystkie informacje o serwie to dodam w opisie specjalnie dla was. Więc na razie.